Dzień dobry. Drodzy Państwo, za jedenaście dni zaczynamy. Wsiadamy do pociągu i to Państwo będą kierowcami tego pociągu. I z tej okazji pan premier zgodził się z nami dzisiaj porozmawiać. Witamy serdecznie. Zapraszam. The floor is yours.
Też kiedyś bym tak chciał, żeby oklaski były dłuższe niż przemówienie, ale mi nie wychodzi. Tak, to rzeczywiście za jedenaście dni weźmiecie na swoje barki odpowiedzialność za Unię Europejską. To symboliczne logo, które pokazuje, że Polska ma ambicję uzasadnioną, aby łączyć Europę wobec tych wyzwań, o których dzisiaj nie, nie będę mówił. Sami wiecie dobrze, jak wymagająca będzie ta prezydencja, ale to, co wiem o was wszystkich, w jaki sposób już pracujecie, dodaje mi otuchy. Sprawa nie jest łatwa, bo z kim nie rozmawiam tu w Brukseli czy w innych stolicach europejskich, to wszyscy mówią, jak wysokie oczekiwania yy, kojarzą się z polską prezydencją. Jak yy, wielkie nadzieje z różnych powodów polska prezydencja budzi w większości państw Europy. I wiecie, jak to jest. Jak są bardzo wysokie oczekiwania, to czasami niektórzy mogą się czuć rozczarowani. Ale jestem przekonany, że dzięki wam to ryzyko rozczarowania jest minimalne. To nie są czcze komplementy. Jeszcze dzisiaj z panią minister wymieniliśmy uwagi z, z przekonaniem i ja z absolutną wiarą przyjąłem słowa pani minister, że tutaj jest trzysta najlepiej przygotowanych osób w Polsce i w Europie do tego, żeby prowadzić i nasz kraj, i całą Unię Europejską w tych trudnych czasach i dlatego jestem trochę spokojniejszy, niezależnie od tremy. To nie jest nasza pierwsza prezydencja, to nie jest moja pierwsza prezydencja. Taki, okoliczności tak się złożyły, że, że po raz drugi mam ten zaszczyt jako premier polskiego rządu prowadzić pracę Unii Europejskiej, ale trema zawsze jest. Tym bardziej, że tak jak powiedziałem, te oczekiwania wobec Polski, nadzieje, że Europa będzie lepsza, bezpieczniejsza, są bardzo duże. Wasze zadanie jest szczególnie skomplikowane, bo przecież tak naprawdę w dużym stopniu będziecie zajmowali się regulacjami. Będziecie szukali kompromisów pomiędzy różnymi interesami, oczekiwaniami, intencjami i będziecie, to będzie wasza główna praca, będziecie współtworzyć i nadawać tempo zmianom regulacyjnym. A równocześnie sami to czujecie, w całej Europie coraz głośniejszy jest krzyk domagający się deregulacji. W dużym stopniu od was będzie zależało, na ile Polska będzie w stanie poprowadzić Unię Europejską w stronę tą tak bardzo już oczekiwaną przez i obywateli chyba w każdym kraju, ale też coraz więcej liderów europejskich rozumie, że Europa musi skoncentrować się na swoim bezpieczeństwie, na konkurencyjności, na ułatwianiu życia zwykłym ludziom. Musimy dokonać głębokiej korekty w myśleniu europejskim. Czy to jest migracja, czy to jest właśnie wspólna polityka bezpieczeństwa, czy te podstawy realnej konkurencyjności gospodarki europejskiej. To, co dzieje się wokół nas, stawia tę poprzeczkę jeszcze wyżej. I wojna, ta niepewność, która jest wyczuwalna w każdym zakątku świata, jak to się skończy, jak skończy się agresja rosyjska na Ukrainę, ta masywna polityczna zmiana w wielu krajach, przede wszystkim w Stanach Zjednoczonych, kryzysy rządowe w kluczowych państwach europejskich, to wszystko powoduje, że będziecie jeszcze bardziej obserwowani, jeszcze bardziej mm, testowani przez życie, nie tylko przez te rutynowe zadania prezydencji, ale tak jak powiedziałem, głęboko w to wierzę, że jesteście do tego świetnie, świetnie przygotowani. Jak pewnie politycy zawalą niejedną rzecz i mówię tutaj o sobie, ale dzięki temu, że wy jesteście perfekcjonistami, być może nie wszyscy zauważą te błędy, które czasami się mogą pojawić w naszej, w naszej robocie. Dodatkowego smaczku naszej prezydencji dodaje fakt, że przejmujemy prezydencję w Unii Europejskiej po prezydencji węgierskiej. To jest nie tylko bardzo poważny symbol tej głębokiej zmiany, jaka się w tej chwili dokonuje w Europie dzięki Polsce, dzięki wam, dzięki temu też, że Polska odbudowała nadzieję demokratów w całej Europie w ostatnim roku. To jest także symboliczne, bo jak wiecie, ten koniec prezydencji węgierskiej obfituje w dziwne zdarzenia. Nie spodziewałem się, że ci, którzy uciekają przed sprawiedliwością, skorumpowani urzędnicy, będą mogli już wybierać między Łukaszenką a Orbanem, szukając schronienia przed wymiarem sprawiedliwości. Dodatkową puentą prezydencji węgierskiej jest także wczorajsza deklaracja premiera Orbana, że nie zgodzi się na przedłużenie sankcji wobec Rosji. A węgierska prezydencja zaczęła się też od niespodziewanej wizyty pana Orbana w Moskwie. Ostrzegałem i naszych rodaków, i ostrzegałem Europę przed tym, że wpływy rosyjskie mogą być niezwykle destrukcyjne i także w państwach Unii Europejskiej, tym ważniejsze jest nasze zadanie, bo Polska ma reputację kraju najambitniejszego, takiego z, i równocześnie bardzo rozsądnego, jeśli chodzi o te wyzwania dotyczące zagrożeń, głównie zagrożeń ze wschodu. Jesteśmy naprawdę dla większości państw europejskich dzisiaj punktem odniesienia, więc pamiętajcie też, że wasza codzienna praca będzie miała także wpływ pośredni lub bezpośredni na to, czy Europa będzie bezpieczna także przed tymi zagrożeniami, które czają się na, na horyzoncie w związku z agresywną polityką naszych sąsiadów, wschodnich sąsiadów, Białorusi i przede wszystkim Rosji. Dziękuję wam też już za to, co zrobiliście. To, że dzisiaj w Europie już nie tylko nas rozumieją, jeśli chodzi na przykład o te twarde decyzje dotyczące obrony naszych granic, także przed nielegalną migracją. Dzisiaj właściwie większość państw Unii Europejskiej szuka wzorów w tym, co my w Polsce robimy i waszym, ale równocześnie wiecie dobrze, ile kontrowersji towarzyszy każdej takiej odważnej decyzji. Będziecie w związku z tym także adwokatami tego, co Polska będzie Europie proponowała. Jestem przekonany, że dzięki waszej determinacji i pracy szybciej i lepiej zrozumieją nasze intencje i pozycja Polski wzrośnie, wzrośnie jeszcze bardziej. Bardzo bym chciał, żeby polska prezydencja, i wierzę w to głęboko, stała się takim, no, tym momentem historycznym dla Polski i dla Europy i żebyśmy to my, Polacy, dali wiarę całej Europie, że możliwa jest Europa wolna od korupcji, wolna od zagrożeń, pewna własnych sił, pomagająca tym, którzy pomocy potrzebują, ale myśląca także bardzo pragmatycznie o swoich, o swoich interesach. Jeszcze raz dziękuję za to, że za to, co już zrobiliście, przygotowując prezydencję. Będziemy w stałym kontakcie. Pani minister, to już pani rola prowadzić ten, wspólnie z tą załogą ten pociąg. To nie kierowcy prowadzą pociąg, tylko maszyniści, no ale, ale może to nie jest najlepsze, najlepsze porównanie. Pani minister pokazuje mi, że już czas kończyć, wiem. Tak. Hmm. Czy o czym zapomniałem? Co, Roman? Ach, a myślałem, że już o tym, bo wiem, że media czekają bardziej pewnie na, na ten, ten skandal związany z azylem politycznym dla y, ściganego pana Romanowskiego. Słuchajcie, uciekali różni ludzie. Ci, którzy czują się winni przestępstwom, czy drogowym zabójstwom, czy korupcji, uciekają i będą uciekali. Jeden siedzi w Londynie, jeden szukał schronienia w, Dominika, w Dominikanie.
Jeden szuka schronienia w Emiratach, jeden uciekł do Łukaszenki wprost, sędzia Schmidt. Tak, będziemy się spotykali z takimi faktami. Ale to, co najważniejsze, jest to, że my wiemy, jak się tego typu sytuacje kończą. Czasami będziemy musieli dłużej poczekać, ale one zawsze kończą się tak samo. I wszyscy, którzy wyobrażają sobie, że, że będą mogli korzystać z tych trików, ucieczek i pozostać bezkarni, mylą się. I tu mogę Państwa zapewnić i wszystkich w Polsce, że nasze państwo jest wystarczająco silne i sprawne, żeby tego typu sytuacje miały, miały swoje dobre zakończenie. Znaczy dobre dla państwa polskiego, co nie znaczy dobre dla tych złych bohaterów tych, tych yy, yy, zdarzeń z ostatnich miesięcy. W jakimś sensie, i to jest też dla mnie ważne, i, i chciałbym, żebyście także umieli o tym mówić w Europie, dla mnie jest ważne to, że yy, rozliczanie zła w Polsce, a jak wiecie, Europa obserwuje tak bardzo czujnie to, co się dzieje w Polsce. To nie jest prosty proces. Mamy problemy z naprawą wymiaru sprawiedliwości. Ciągle nie jest łatwo bez zgody prezydenta dokonać tych głębokich zmian, które przywrócą w pełnym wymiarze rządy prawa w Polsce. Ale jedno wydaje się pewne i ta ostatnia ucieczka pokazuje to bardzo wyraźnie. Nikt już nie ma wątpliwości, w jakim stopniu państwo było korumpowane przez niektórych przez lata i też nikt nie ma wątpliwości i nie ma w tym przypadku, że ci, którzy kradli, ci skorumpowani, szukają schronienia w, w państwach i, i pod skrzydłami polityków, którzy są bardzo podobni do, do nich samych. Będziemy bezwzględnie obnażać hipokryzję tych wszystkich, którzy pod pozornymi bardzo argumentami kryją tę solidarność skorumpowanych, solidarność proputinowskich polityków i środowisk politycznych. Ten ciężar odpowiedzialności jest w związku z tym jeszcze poważniejszy, jeszcze większy. No ale bądźmy optymistami, to są wystarczająco ponure okoliczności towarzyszą przejęciu tej prezydencji, te zewnętrzne, więc chciałbym dodać wam siły i, no i oczywiście wykorzystajcie święta Bożego Narodzenia. To będą ostatnie godziny, w których będziecie mieli choć tyci wolnego czasu. I nie, nie, nie mamy przecież wątpliwości, że święta miną, a wy rzucicie się w wir roboty dwadzieścia cztery na dobę, siedem dni w tygodniu, ale dla was nic nowego, dla mnie nic nowego. Cieszę się, że będziemy razem Polskę i Europę prowadzić przez te pół roku. Wszystkiego dobrego. Dzięki.
Dzięki.